Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy. W dzisiejszym materiale chciałem dla Was omówić jednostki życia zamku, które tutaj rzadko wybieram. Oczywiście na początku materiału chcę podziękować Wam za lajki, za komentarze. Nowym widzom tutaj dziękuję za subskrypcję. Bardzo mnie to buduje, bardzo mnie to motywuje do tego, aby tworzyć dla Was kolejne dobre materiały. I też tutaj słowem wstępu chcę powiedzieć, że moje materiały mają charakter luźny, luźne podejście do, do tematu, więc nie będzie tutaj nic o taktykach, o strategii. Moje odcinki są adresowane głównie do nowych widzów, do osób, które rzadko grają w tą grę i mój cel jest jeden, żeby każdy, kto obejrzy mój, mój materiał, zapragnął zagrać w tą grę, włączyć tutaj, wybrać swoją ulubioną frakcję i przeżyć tutaj niesamowite emocje z tą grą. No i tak jak wspomniałem wcześniej, będę dla Was się omawiał jednostki, które ja tutaj zdecydowanie rzadko wybieram. I pierwszą taką jednostką są, moi drodzy, yy, pikinierzy. I tutaj, słuchajcie, gra daje, daje nam wybór. Możemy tutaj albo właśnie wybudować budynek o nazwie Strażnica, co daje nam pikinierów, bądź możemy się zdecydować na fabrykę balist, dzięki czemu możemy rekrutować balisty. Na potrzebę, na potrzeby tego materiału tutaj wybudowałem strażnicę. I w strażnicy tutaj możemy właśnie rekrutować pikinierów. I pikinierzy mają taką fajną właściwość jak długa broń. Długa broń, słuchajcie, pozwala tej jednostce atakować wrogów na nieco większą odległość niż podczas normalnej walki wręcz. To jest bardzo dobra sprawa. Im dalej atakujemy wrogu, tym mniejsza szansa, że nam odda. I oprócz tego jest zdolność negowania pierwszego uderzenia, pozwala uniknąć skutków pierwszego uderzenia wrogiej jednostki. Czyli to się łączy ze sobą. Bardzo fajne właściwości pikiniera. I opis tej jednostki jest taki. Długie drzewce pik pozwala pikinierom atakować ze znacznej odległości. Pikinierzy są również odporni na umiejętności pierwszy cios. Czyli pikinier to jest jednostka, której zdecydowanie rzadko kto może oddać, bo atakuje, można powiedzieć, z takiej odległości dzięki temu, że ma długą pikę. I statystyki tej jednostki są nawet w miarę, bo obrażenia sześć osiem, żywotność trzydzieści, dalej nie tyle, mam trochę mniej niż golemy, bo golemy mają pięćdziesiąt, ale jak na ten poziom trzydzieści to też jest dużo. Atak trzynaście i obrona walczy wręcz, wręcz i przed ostrzem piętnaście, szybkość pięć. Tak wygląda ta jednostka o nazwie pikinierzy. Ja tutaj w poprzednim materiale wspomniałem Wam, że zdecydowanie bardziej wolę balisty, bo preferuję ataki dystansowe. I kolejna jednostka, słuchajcie, to są krzyżowcy. I krzyżowcy mają, no i tutaj ponownie gra daje nam, słuchajcie, wybór. Możemy tutaj albo zdecydować się na koszary, gdzie budujemy właśnie krzyżowców, lub możemy tutaj wybudować klasztor, gdzie możemy zrekrutować mnichów. Ja akurat, tak jak wiecie, lubię jednostki na dystans, to częściej rekrutuję mnichów, a to tylko też dlatego, bo wybieram raczej małe mapki, ale na duże mapy polecam tutaj właśnie koszary krzyżowców. Dlaczego? Słuchajcie, przede wszystkim krzyżowcy mają taką fajną właściwość jak Zdolność dwa ataki oznacza, że ta jednostka wykonuje dwa ataki w każdej walce wręcz. Drugi atak następuje po kontrataku przeciwnika. Czyli słuchajcie, ta jednostka uderza dwa razy w jednej turze. To jest fajna sprawa. To jest po prostu genialne. To jest yy, w połączeniu z dobrym bohaterem to naprawdę daje efekt. I oprócz tego, kiedy gramy przeciwko frakcji śmierci, to nasza jednostka ma ochronę przed śmiercią, która powoduje to, że chroni przed magią śmierci całkowicie. I zmniejsza także o połowę obrażenia zadawane przez stwory śmierci. Także jeśli naszym wrogiem jest śmierć, to warto wybierać krzyżowców, ponieważ są odporni całkowicie na śmierć. No i tak, opis tej jednostki jest taki. Krzyżowcy to najznakomitsi pośród rycerzy. Ich mistrzostwo w posługiwaniu się mieczem pozwala im atakować dwa razy w trakcie jednej tury. Czyli to, o czym wam mówiłem. Są również częściowo odporni na magię śmierci i ponoszą mniej obrażeń w walce z istotami z kręgu śmierci. A statystyki jednostki są takie: obrażenia dziesięć szesnaście, żywotność sześćdziesiąt pięć, atak dwadzieścia cztery, obrona walczy wręcz i przed ostrzałem dwadzieścia pięć i szybkość osiem. Ja tą jednostkę lubię wybierać, ale tylko wtedy, kiedy gram tutaj na większe mapy. To są jak czołg, wam powiem. Bardzo fajna jednostka, bardzo fajna, bo ma te dwa ataki właśnie w jednej turze. Polecam. Na długie mapy. I ostatnia jednostka, słuchajcie, poziomu to są czempioni. No i tutaj, słuchajcie, ponownie gra daje nam wybór. Możemy zdecydować się na ołtarz światła, gdzie możemy rekrutować aniołów. Jak wiecie z mojego poprzedniego materiału, ja mam słabość do tej jednostki, ja wolę tutaj aniołów, ale jeśli wam zależy na dużym ataku tutaj i mieć więcej tych jednostek ostatniego poziomu, to zdecydowanie budujcie Bractwo Rycerskie i decydujcie się na rekrutację czempionów. Na duże mapy to jest idealna jednostka. I tak, słuchajcie, czempioni mają coś takiego fajnego jak pierwszy cios, pozwala na uderzenie przeciwnika, zanim może on wykonać kontratak. Pierwszy cios, fajna sprawa. Oprócz tego, słuchajcie, ma coś takiego jak szarże, zwiększa obrażenia, jeśli jednostka pokonała znaczną odległość przed wykonaniem ataku. Yy, bardzo, czyli im atakujemy z dalsza, podbiegamy do jednostki, tym większe obrażenia. Bardzo fajna rzecz, to nam tutaj dodaje, skaluje obrażenia. Bardzo fajna sprawa. Jeśli chodzi o statystyki, to są takie: obrażenia dwadzieścia cztery trzydzieści sześć, żywotność no trochę mało, prawda, sto pięćdziesiąt, ale trzeba mieć na uwadze to, że ta jednostka rekrutuje się częściej niż anioły. Atak dwadzieścia osiem, obrona walczy wręcz też dwadzieścia osiem i szybkość siedem. I opis jest taki: szarża czempionów nie pozwala wrogowi przeprowadzić kontrataku. Ataki czempionów zadają więcej obrażeń, jeśli mają oni dość miejsca, by się rozpędzić. Czy to, o czym mówiłem, jak się ta jednostka rozpędzi i zada obrażenia, To jest po prostu, no, wróg dostaje większe, y, większe obrażenia. Więcej po prostu dzięki temu, że ma, czempioni mają szarżę. Bardzo fajna rzecz. I słuchajcie, jak już ma, decydujemy się na właśnie na pikinierów, krzyżowców oraz czempionów, to jakiego bohatera ja bym wybierał? Na pewno nie mnicha. Bardziej bym skupiał się właśnie ku rycerzowi. Dlaczego? Bo rycerz tutaj, nie dość, że nasza armia jest silna, to jeśli połączymy y, taktykę z umiejętnością y, y, walki tutaj, to nasz y, bohater sam w sobie już jest bardzo mocny i zyskuje rangę generał. I co nam daje ranga generał? Walka i taktyka to podstawowe umiejętności generała. Wszystkie dowodzone przez niego istoty otrzymują dodatkowo plus jeden do morale. I słuchajcie, to jest bardzo ważna informacja. Co daje w ogóle morale w tej grze? Tak jak wam poprzednio mówiłem, morale powoduje, że oddziały będą szybciej działać w czasie rundy walki. I odwrotnie, negatywne morale znaczy, że będą działać później. Czyli mając generała, nasze jednostki działają szybciej. I dzięki temu mogą szybciej dostać się do wroga, szybciej zaatakować, pomimo że są to jednostki, które walczą wręcz. Także jak macie wybierać te jednostki, jak pikinierzy, krzyżowcy oraz czempioni, to lepiej skłaniajcie się ku rycerzowi. A jak słuchajcie, na mapie przygody jeszcze trafi wam się jakaś magia, typu, nie wiem, magia, magia życia na przykładowo i macie jak nawet na, na podstawowym, no to jak dacie błogosławieństwo na, na czempioni, czy nawet na bohatera, czy krzyżowca, no to jest, to jest w ogóle wam powiem, wtedy nasze jednostki bardzo zadają spore, duże obrażenia. Także to są te jednostki, które ja rzadko wybieram. Słuchajcie, ja je wybieram rzadko dlatego, bo ja rzadko, bardzo tutaj nieczęsto gram te mapy takie właśnie większe, jak L-ki, czy też X L-ki, z powodu tego, że mam ograniczoną, ograniczony czas, ja wybieram małe mapki, tutaj jak M-ki, takie średnie, dlatego ja tutaj wybieram częściej mnichów, balisty. Także te jednostki też są świetne, ale w moim odczuciu na, na duże mapy. Na duże mapy one się sprawdzają znakomicie i warto tutaj te jednostki łączyć z bohaterem. Rycerz, rycerza tutaj warto awansować na generała, czyli umiejętności walki. Taktyka plus walka daje nam generała. Także to są te jednostki, które wam się chciałem tutaj zaprezentować. Słuchajcie, przyszły materiał będzie już o jednostkach mocy, które ja rzadko wybieram. Tradycyjnie w niedzielę go dla was udostępnię. I tutaj, jeśli materiał wam się podoba, proszę, proszę was o lajka, komentarz, subskrypcję. Także moi drodzy, do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!